Ja też nie chcę być atencyjna.
O, czekajcie, o co chodzi?
Wspomogę
Gada o kampanii i nagle płacze?
się pod punktami rozpisanymi, bo będzie i mi łatwiej, i wam łatwiej zrozumieć. Um, czyli tak, promocja trwa od jutra i trwa do wyczerpania zapasów, czyli dopóki bransoletki się nie skończą. Zrób zakupy za minimum sto dwadzieścia złotych, wtedy otrzymasz bransoletkę. Promocja obowiązuje przy zakupach produktów z każdej kategorii we wszystkich sklepach Tezenis w Polsce. Um, jest to tylko dla członków programu lojalnościowego Tezenis Talent. Promocja dostępna w sklepach stacjonarnych i promocja dostępna w sklepach stacjonarnych, nie przez internet. E, także wydaje mi się, że wszystko y, powiedziałam, tak naprawdę no przeczytałam, no niestety nie chciałam niczego y, pominąć, też dla mnie to jest jaśniejsze, dla was to jest jaśniejsze. Um, I co? Bardzo cieszyłam na tą kampanię i chciałam to w jakiś fajny sposób ogłosić, ale ja mam dzisiaj taki zły dzień. I ja też nie chcę być atencyjna i ja nigdy nie pokazuję, jak płaczę. Nie lubię po prostu, ale nie chcę też być źle odebrana. Po prostu chciałam wam przekazać i jutro wam dam więcej szczegółów i więcej informacji tego wszystkiego, bo to jest naprawdę super projekt.
To nie mogłaś po prostu dojść do siebie i jutro to ogłosić?
I przepraszam was, ale... Bo chodzi mi o to, że ja chciałam to naprawdę z taką fajną energią zrobić i ja nie
Aha, czyli ona płacze, bo zareklamowała coś ze słabą energią, a chciała z dobrą energią. Na przykład mieć ładny makijaż, albo ładnie ubrać się i fajnie, ej, robię kampanię, zrobić fajną reklamę na story, ale zrobiła taką mniej fajną, bo ma słabą energię, tak? I z tego powodu się popłakała. To ja już śpieszę z rozwiązaniem. Wystarczyło posiedzieć trzydzieści minut, zrelaksować się, ogarnąć i nagrać i by była fajna reklama. Albo poczekać do jutra i też nagrać i też by była fajna reklama. Ja rozumiem, być może było tak w umowie, że dzisiaj ma być koniecznie do, do tej, do tej godziny. No ale to zawsze można y, coś tam nagiąć, renegocjować. Ej, słuchajcie, dzisiaj się bardzo źle czuję, jutro od, odwalę dla was zajebiste story, bo dzisiaj jakoś nie czuję się na siłach. I wszyscy by zrozumieli, podejrzewam, nie? Ja nieraz tak robiłem, że coś tam, nawet nie wiem, Monika miała jakąś współpracę i coś musieliśmy przełożyć, bo, bo tak. I chuj, nie?